Będzie to raz jeszcze pojedynek w formule Semi-Pro M M A, tym razem zakontraktowany w limicie kategorii lekkiej, a rywalizować nim będą w narożniku niebieskim Miłosz Kowalczyk! A jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym będzie Miłosz Jankowski!
Zaczynamy kolejne starcie w formule M M A Semi-Pro, tym razem siedemdziesiąt kilogramów. Dwóch Miłoszów w klatce, z jednej strony ten z narożnika niebieskiego, czyli Miłosz Kowalczyk, reprezentant Dino Wągrowiec, a po drugiej stronie w narożniku czerwonym reprezentant lokalnego klubu Strefy Sztuk Walki w Mogilnie.
Runda pierwsza.
osiemnaście lat Jankowski, dwadzieścia Kowalczyk. Też pierwsze walki dopiero za nimi, jeśli chodzi o te starty w formule Semi-Pro. Oleż teraz ruszył z serią uderzeń Kowalczyk, ale przyjęte to wszystko na gardę przez Jankowskiego. Szuka sobie miejsca i mierzy dystans ciosem lewą ręką Kowalczyk i świetnie właśnie wypatrzył, że może rzucić prawy, bezpośrednio trafia w głowę swojego przeciwnika. Na razie te wysokie kopnięcia nie przynoszą efektu, ale to też jest jedna z tych broni, którą Kowalczyk chce stosować. Szybki cios prawą ręką, taki overhand bity trochę z góry na dół od Jankowskiego. Nieco minął celu. Piękny ten prawy w wykonaniu Kowalczyka. Cała seria uderzeń. Było też znów kopnięcie. Wykorzystuje ten moment ataku przeciwnika Jankowski, żeby obalić. Mamy przerwę. Będzie od sędziego reprymenda za złapanie się siatki przez Kowalczyka. Od razu odbiera punkt swojemu, odbiera punkt zawodnikowi z narożnika niebieskiego Miłoszowi Kowalczykowi sędzia Szymon Bońkowski. A zatem jeśli nawet wygra Kowalczyk tę odsłonę, to będzie dziewięć dziewięć na kartach punktowych. Z kolei Jankowski ma szansę na zbudowanie potężnej przewagi, ale teraz świetna seria uderzeń od Miłosza Kowalczyka. Pięknie trafia też na tułów, idzie znów po sprowadzenie Jankowski. Udaje mu się sprowadzić walkę na ziemię, ale błyskawicznie Kowalczyk ucieka z tej pozycji. czterdzieści sekund do końca pierwszej rundy.
Trochę jakby był Miłosz Kowalczyk zmęczony, Jankowski, a i świetny ten krótki prawy cios od Kowalczyka i potem jeszcze kolano. Dobrze się czuje w półdystansie oraz w klinczu reprezentant Dino Wągrowiec. Sprowadza już po raz trzeci Jankowski swojego przeciwnika, ale tym razem jest w najlepszej sytuacji, bo jest od razu w pozycji bocznej. Pierwsze uderzenie na tułów już poszło. Ostatnie sekundy rundy pierwszej. Dosiad Jankowskiego. Jest teraz w najlepszej sytuacji w tej pierwszej rundzie zawodnik z Mogilna. Kilka uderzeń. Stara się tutaj nadrobić to wszystko, co stracił w pierwszych sekundach. Klei się do rywala Kowalczyk. Wykorzystuje też ogrodzenie, żeby uciec. Odpowiada sam ciosami. Koniec pierwszej odsłony. Rozpoczynamy rundę drugą. Niebieski narożnik Miłosz Kowalczyk, czerwony narożnik Miłosz Jankowski. Dynamika pierwszej rundy była taka, że zaczął mocno Kowalczyk, to on atakował świetnie, też trafiał swojego przeciwnika. Potem w końcówce nadrobił trochę tego wszystkiego Miłosz Jankowski. Zaczyna się znów od mocnych wymian. Druga odsłona. Rusza tak jak wcześniej. Za każdym razem, kiedy rzuci jedno uderzenie Miłosz Kowalczyk, to za tym idzie od razu szarża przed siebie i cała masa kolejnych ciosów. Piękna też praca kolanami, natomiast dociska teraz Miłosz Jankowski. To on jest w lepszym położeniu przy ogrodzeniu. Stara się obchodzić nogi przeciwnika Kowalczyk, żeby uciec spod siatki. Dobrze tam jednak blokuje nogą Kowalczyk. Jankowski idzie do dwóch nóg, chwyta sobie, sprowadza i znów od razu pozycja boczna. Walczy jeszcze Kowalczyk o to, żeby wylądować w półgardzie, ale się nie udaje. I ma mnóstwo czasu, prawie dwie minuty teraz Jankowski na pracę z góry. Krucyfiks, piękne zachowanie Jankowskiego w tarapatach Kowalczyk. To jest pozycja, z której da się skończyć walkę, jeśli nie będzie w stanie z niej uciec. Jankowski idzie po raz kolejny do ataku. Świetne zachowanie zawodnika z Mogilna w parterze. Blisko sędzia Bońkowski. Musi bronić się Miłosz Kowalczyk, musi jakoś uciekać z tej akcji.
Kręci się, wierzga biodrami, wraca jedną ręką do obrony i to pozwoli mu chwilę przetrzymać i nie przegrać jeszcze tego starcia, ale jest dosiad i to taki dosiad od razu z trójkątem nogami, będzie chciał się wykręcać z tego. Zawodnik z Wągrowca, udaje mu się błąd Jankowskiego w tej sytuacji. Umożliwił przeciwnikowi ucieczkę z dosiadu. Teraz to Kowalczyk stara się obciążać, idzie jednak jak nieprzejednany po nogę rywala Jankowski. Wracamy na nogi, trzydzieści pięć sekund. No i jak się można było spodziewać, Kowalczyk rusza po odrabianie strat. Ale świeższy jest chyba Miłosz Jankowski, to on zajmuje środek klatki, to on też wywiera presję. Krzyczy narożnik yy, Kowalczyka, aby już się nie wbijał, aby nie szedł tak bez przygotowania przed siebie z tymi uderzeniami, żeby troszeczkę lepiej zagospodarował tym, jaką broń z arsenału wyciągnie. Pięknie, Jankowski z kolejnymi ciosami, no on jest tym zawodnikiem, który wydaje się świeższy, ale to nie znaczy, że Kowalczyk znów nie ruszy z kolejną szarżą.
Runda trzecia.
Trzecia odsłona starcia w kategorii lekkiej, formuła M M A semi-pro. Miłosz Jankowski, narożnik czerwony, Miłosz Kowalczyk, narożnik niebieski. Dużo działo się w tych dwóch pierwszych rundach, też nie mogą być pewni i jeden, i drugi, jak to wszystko wygląda na kartach punktowych. Pamiętajmy o tym odjętym punkcie w pierwszej rundzie dla Kowalczyka. Za złapanie się siatki. Ładny ten lewy prosty wyprzedzający akcję przeciwnika. Świetnie, jeszcze prawym teraz huknął. Ależ akcja Jankowskiego, wiedział, że prędzej czy przy, później przyjdzie kolejna szarża Miłosza Kowalczyka. Poczekał na ten moment, zanurkował od razu pod rękami rywala i bez większych problemów sprowadza go na ziemię do pozycji bocznej. Stara się słuchać podpowiedzi teamu z Wągrowca, trenera Jarka Galuby. Miłosz Kowalczyk, ale dobrze Jankowski pracuje z góry, podnosi teraz pozycję, żeby znaleźć trochę miejsca na uderzenia. Odpowiada upkickami Kowalczyk i zrywa się na równe nogi. I jeszcze jedno sprowadzenie, fenomenalnie robi to Miłosz Jankowski. Znakomicie odnajduje się w tempo i po raz kolejny sprowadza rywala. Połowa ostatniej odsłony przed nami. Jest próba dojścia do Amerykany. Dźwignia na rękę w wykonaniu Miłosza Jankowskiego. Pięknie, pięknie wykorzystuje sobie ten atak również do tego, aby przejść do dosiadu. Ta ręka może już nie być zagrożona, ale skorzysta i tak Jankowski, bo będzie miał najbardziej dominującą pozycję w parterze.
I teraz spokojnie obija sobie żebra rywala, pracuje, aby zapisać tę rundę na swoją korzyść. Próbuje jeszcze narożnik z Wągrowca trochę zmotywować swojego podopiecznego, aby rzucił się do jakiejś ucieczki, żeby jeszcze w tę ostatnią minutę zerwał i skorzystał ze wszystkich sił, które zostały, ale dobrze obciąża swojego rywala z góry Jankowski. Resztką sił teraz rzucił się do tego przetoczenia. Miłosz Kowalczyk wykorzystał tę okazję do ataku na rękę balachą. Miłosz Jankowski. Czy wyciągnie dźwignię rywalowi? Nie wolno z tej pozycji kopać w głowę, tego nie wolno robić Kowalczykowi, natomiast to nie trafia. Jeszcze walczy o tę balachę, ostatnie sekundy. Czy przetrwa Kowalczyk? Będzie na chwilę przerwana ta akcja za to, że znów przewinienie w wykonaniu Kowalczyka. Jeszcze jeden odjęty punkt, no to już jest poważny problem dla Kowalczyka. Dwa odjęte punkty w całej walce. Rusza, idzie na swojego rywala, ale to były ostatnie sekundy, koniec walki.
Panie i panowie, po trzech pełnych rundach tego pojedynku o jego wyniku zdecydowali sędziowie punktowi. Wszyscy trzej oceniali to starcie identycznie. trzydzieści do dwudziestu pięciu dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Miłosz Jankowski!